Powoli już dobiega końca ten sezon, więc zapytam Ciebie najpierw, jak podsumujesz te minione miesiące w wykonaniu swoim, swoich drużyn?
No na pewno były wzloty i upadki, wiadomo. Dla mnie osobiście no, był to jeden z najlepszych sezonów, no, patrząc na punkty. Ale wiadomo też, że nasza Liga Kobiet nie jest tak zaawansowana jak inne ligi, więc też nie ma co się porównywać tutaj, żeby do jakichś topowych zawodniczek. Dałam z siebie wszystko w tym sezonie. Uważam, że był to udany sezon właśnie osobiście. No drużynowo nie do końca, wiadomo, miałyśmy tam czwarte miejsce z Oświęcimiem, a kadrowo też mogło być lepiej.
A czy myślisz, że to był sezon ciekawszy, patrząc na to, co się działo w tej lidze, jak radziły sobie poszczególne drużyny, że troszkę ta stawka się wyrównała?
Tak, było to ciekawsze. Było ciekawsze chociażby to, że Polonia Bytom wystąpiła jako S M S Bytom i jednak te młodsze dziewczyny też miały szansę pokazać się, bo jest ich tam też naprawdę sporo. No wiadomo, też mają się od kogo uczyć. Te starsze zawodniczki z Bytomia jednak potrafią grać dobry hokej, tak jak widać, no większość z nich gra w kadrze. Ja sama cieszę się, że mogę się też od nich uczyć, więc na pewno to było takie najciekawsze w tym sezonie. No i oczywiście dużo takich zaskoczeń, jak zawsze właśnie Kozica Poznań, Tychy i tak dalej. To tak samo przegrałyśmy też w tym sezonie z Nowym Targiem. No tam dziewczyny też robią coraz lepszą ekipę, zarówno bramkarka jest naprawdę na super poziomie. No wydaje mi się, że oby to szło tylko do przodu.
Ty wspomniałeś, że z klubem zakończyłeś te, zakończyłyście ten sezon na czwartym miejscu. Myślisz, że patrząc na to, co się działo w tym sezonie i też, że troszkę ta wasza drużyna się zmieniła, zmienił się też choćby wasz trener, to czy to czwarte miejsce jest dla was sukcesem, czy jednak czujecie taki spory niedosyt?
Czujemy spory niedosyt, miałyśmy szansę. W tym pierwszym meczu może tego nie było widać, mimo tego, że według mnie przeważałyśmy w tym pierwszym meczu, no wynik nie odzwierciedlił gry, to jednak no, w tym drugim meczu, prawda, ta bramka wpadła w ostatniej minucie, nigdy tego nie zapomnę. I no szkoda, no jakoś mogłyśmy się musnąć chociażby o ten brązowy medal.
Wspomniałeś, że też ciężko znaleźć pozytywy, jeśli chodzi o turniej z reprezentacją, o te Mistrzostwa Świata. Gdybyś mogła podsumować ten, ten turniej, te mistrzostwa, może najpierw zacznijmy w ogóle od waszej gry.
Pomijając sam końcowy rezultat.
Według mnie gra była dobra. Mo- naprawdę fajnie się pokazałyśmy z dziewczynami. Było dużo fajnych akcji i jakbym mogła jednym słowem podsumować te mistrzostwa, to po prostu niemoc, bo naprawdę bardzo dużo strzałów oddałyśmy na bramkę. Mnóstwo wznowień tak samo było wygranych, jednak po prostu nie wpadało i już nie wiedziałyśmy też za bardzo, jak na to zaradzić.
Czy ten turniej był dla Ciebie jakimś zaskoczeniem? Nie wiem, choćby jak Łotyszki sobie radzą, jak po prostu inne drużyny dobrze sobie radziły z finalizo- finalizacją swoich akcji.
Yy, zaskoczeniem nie była dla mnie gra innych z drużyn, jednak zaskoczeniem było dla mnie rezultat tych, tych mistrzostw, bo no, na, nie, nas, nie nastawiałyśmy się na same przegrane, tylko jedną wygraną.
Dla Was było to tak naprawdę drugi, dla Was był to drugi turniej z nowym trenerem reprezentacji, z Joe Butkiewiczem. Myślisz, że trochę tego czasu było za mało, żeby tą wizję trenera przyswoić?
No tak, tak, uważam, że tego czasu było za mało.
A czego myślisz, że Was nauczył? Czy, czy, co próbował Wam przekazać? Co według Ciebie e, było takim, taką nowością? Może nie wiem, co było fajne po prostu w tej e, wizji?
Yy, fajna była na pewno szybka gra. Yy, trener nie chciał, żebyśmy grały u nas w tercji, jednak chciał, żebyśmy wszystko pchały do przodu.
E, to na koniec zapytam Cię o sezon E W H L-u. E, wiadomo, że Ty troszkę mniej w tym sezonie grałaś. E, jakby docelowo e, ta drużyna w E W H L-u miała przygotowywać Was, reprezentację, zawodniczki do mistrzostw. Myślisz, że ten E W H L jest niewystarczający, żeby tylko się skupiać na tym E W H L-u w ramach przygotowań?
Uważam, że jest to bardzo dobra liga yy, i że dużo z niej można wyciągnąć jako zawodniczka, bo jednak gramy z drużynami lepszymi lub na tym samym poziomie. Uważam, że nie ma tam jakby gorszej drużyny umiejętnościowo od nas. Dlatego dużo z tego można wyciągnąć. Yy, I tak samo mam, co by tu powiedzieć, niestety no nie grałam w tym sezonie zbyt dużo we W H L-u, czego akurat no, żałuję, bo jakbym oczywiście mogła, to no, chciałabym, tak? Ale też uważam, że zawodniczki, które grały w E W H L-u, dużo wniosły potem właśnie w końcowym rezultacie do naszej ligi.